No dobra. Jestem już na świecie. Zrobię sobie szybkie narzędzia. I nie wiem dlaczego, jak mam miecz albo siekierę, to dostaję jakiś efekt, że nie mogę niszczyć bloków. Zrobię sobie te drewniane narzędzia, ponieważ z kamiennymi i z innymi tak właśnie mam dziwnie, nie wiem dlaczego. Dobra. I ogólnie tu nie będzie prosto, bo będzie tu mnóstwo ogólnie potworów. No dobra. Sobie, nie, w sumie tym się podsadzę. To sobie wezmę. I schowam się tu. No dobra. O, przestraszyłem się. Ej, ja tu mogę sobie chować rzeczy. Mogę to zbierać? Ej, tak. Ej, to jest coś takiego i chyba jak ten. Jak... No, mów mi. Nie wiem, zapomniałem. Shulker, tak. Shulker. Bo... W sumie tego. Ponieważ w tym mogę sobie przechowywać rzeczy i otrzymać odkrywcę i organ. No dobra, to jest jakaś książka. Później ją sobie przeczytam. W ogóle biblioteczki to są normalne biblioteczki. Ej, to właśnie robi, że nie mogę bloków. Właśnie. Ja to sobie wywalę, bo przez to nie mogę sobie, bo mam taki efekt, że nie mogę bloków podnosić. Nie wiem dlaczego. Mam tu taki efekt. W ogóle tutaj są schody na górę. W ogóle jaka fajna figurka. Dobra, myślę, że tutaj sobie zamieszkam. Tylko na początku zrobię sobie narzędzia. Kilof, siekiera.
Łopata i miecz. No dobra, mam narzędzia. Nic mi nie daje jakiegoś dziwnego efektu. Nie wiem dlaczego, bo poza drewnianymi daje coś taki efekt. Nie wiem dlaczego. Tego się nie da. A to co to? Jeleń? Nie wiem, o co chodzi tutaj z tymi, bo tutaj jest prezent. A, bo to jest pułapka. Nie wiedziałem. Dobra. Tutaj mamy ciasto, placek dyniowy. Dobra, no to tutaj chyba nie będę za bardzo głodny, bo mam placek dyniowy. Pogromca nieumarłych. Fajne. Powiem wam, fajne. Mamy tu okna, więc też fajnie, bo teraz będę mógł wszystko, znaczy nie, może nie wszystko, ale dużo będę mógł zobaczyć sobie. Tylko są takie okna, przez które... Ej! Jakie fajne. Jakie fajne. Ej, tu może trzymać różne bryłka doświadczenia. Ej, co to jest? Ja sobie sprawdzę, co to. Czy dzięki temu będę mógł dostawać doświadczenie? Ej, tak. Mam 9 punktów doświadczenia. Ej, to jest mega fajne, moim zdaniem. O, i mamy balkon, czyli przez balkon też będziemy mogli patrzeć. No dobra. To mi się podoba. Nawet tutaj mieszkanie mi się bardzo podoba. Też pamiętajcie, że mam tutaj... O. Nie no. Czekajcie, bo... Ej, ale... Jakby to mi strasznie przeszkadza. Dostaję jakiś efekt, nie mogę wcale niszczyć bloków. W ogóle co to jest? Wigor 7, 8. Ej, ja dałem sobie na Co mnie rusza? Co mną poruszało?
Coś tu było. I nie mam Optifine'a ani żadnej modyfikacji na przybliżenie, bo Optifine'a też nie ma na CurseForge'u. Dobra, to tylko normalny szkielet, to tylko normalny zombiak. Bo na CurseForge'u nie ma Optifine'a, ogólnie z innej strony go ściągam. No więc po prostu nie mogę sobie przybliżać. I to mi utrudnia sprawę. Bardzo mi utrudnia. Bo tak to mógłbym sobie przybliżyć. Ja w ogóle nie. Ej, zastanawialiście się, że nad tym, co to, ej, co to? Nie mogę Ej, to jest jakaś dynka latająca. Co to jest? Tak mi wygląda na jakąś dynkę latającą. Ej, poczekajcie, ja sobie tylko wgram modyfikację na przybliżanie. I widzimy się za chwilę. No dobra. Pobrałem sobie moda z przybliżeniem. Teraz mogę przybliżać przyciskiem C. Teraz co to jest? Ej, to jest... Ej, normalnie w Minecrafcie nie ma takich szkieletów, co nie? Nie mają takich zbrój. Poza tym to nie jest chyba normalna zbroja, jaka jest w Minecrafcie. To jest chyba taka inna zbroja. Tak wygląda. Dobra, jest jeszcze sobie... Tutaj jest jakieś okno. Nie. Tutaj nie. Tutaj jest coś. Może przez to uda mi się coś ciekawego wypatrzyć. O, co to jest? Ej, to jest jakiś jeździec? O nie. Co? Coś... Gdzie on polazł? Co się z nim... Zniknął? W sumie jakiś dziwny gościu na koniu tutaj przyjechał. No dobra. Dziwne.
Ogólnie ten szkielet, co tutaj się pojawił, to był chyba taki szkielet jak w tym, gdzie ten jeleń się pokazał, ten z 99 nocy w lesie. Chyba jest ten sam, bo to chyba jest mod Burning House. Tak chyba się nazywa ten mod. Właśnie on dodawał tego jeźdźca, tego z dynią na głowie. Albo dynią, albo po prostu dynia była jego głową. Tak też może być. I chyba nadal tutaj jest. Ja go chyba nie dosięgnę. Nie. Nie dosięgnę go, ale nie wiem, czy on nie będzie się palił w słońcu. I jakiś... Ej, a, bo to jest chyba ten wilk, co... Ten sam wilk, co jest... To, co był w tamtym jakby sezonie, znaczy nie sezonie, w tamtym odcinku z tym, no z tym, no nie mogę się wysłowić ciągle, z tym jeleniem, tak, z tym jeleniem, nie mogę, no dobra, tutaj już wejdę. Nie mam jak zejść na dół dosłownie. Nadal nie wiem, co to są te strzałeczki. Wydaje mi się, że jak nie miałem tego Oxmera, nie było tych kreseczek. A teraz jak go mam, to są. Dobra, co to jest w ogóle? Lina. Mam jakąś linę i w ogóle tak się chybaczę, jak na niej staję. Jakaś lina dziwna. Dobra, spróbuję zejść na dół. Czy oni już sobie poszli? Ten wilk, z czego wiem, on się nie pali w słońcu.
On chyba będzie tak tam był cały czas i w ogóle to jest jakiś szkielet, który się w słońcu nie pali. Chodź tu, szkieleciku. No dobra. On w ogóle jest wrogim mobem. A nie, nie. Dzięki. Zabił go. No dobra, dzięki. Ty mój, nie wiem, bałwanie. <laughs> Wiem, że trochę jakby to nie miało takiego, wiesz, to nie miało negatywnego znaczenia, jakby przepraszam cię. Ale, a, to chyba jest ten popiół, co był. W ogóle mamy tu nie skrzynki, tylko beczki, w których są różne rzeczy. A to co? Dodaj tekst na wycieraczkę? No to ja dodam Kazik. Ej, mogę sobie dodać tekst normalnie na wycieraczkę. A tutaj mamy globus. Globus. Fajny ten globus. No dobra, co tutaj mamy? Tutaj mamy żelazo. Ale nie będę sobie robił tarczy, bo tarcza też dodaje jakiś efekt. Za co chcesz handlować? Co to jest? Nie wiem, co to jest. Jakieś pióro, tak wygląda. O, chleb. Posiłek. Przez przypadek tak przeczytałem tak na szybko, że jakby to była Polska normalnie. Ej. Ej, ja mogę sobie tu siadać. Nawet osadnik może tu sobie siadać. Czy to nie jest osadnik, tylko wędrowny handlarz. Coś mi przycięło. Ej, to są kwitnące liście. Dużo ten modpack dodaje, powiem wam. Dużo fajnych rzeczy. Co to jest? To jest normalna biblioteczka. Tak.
To jest skrzynka na kwiaty. Ej, dam sobie gdzieś tam skrzynkę na kwiaty, tylko na początku sobie wejdę na górę. Ale ja ją chyba zniszczyłem. Tu serio się da wsadzić kwiaty? W ogóle? Jestem ciekawy. Czy tu serio się da wsadzić kwiaty? Dobra. Mamy strzały. Siła. Czy jak to będę trzymał? No tak. To będę miał jakiś efekt. Dobra, popiół, sakiewka nasion. Sobie wezmę to, odłożę. Dobra. Sakiewka nasion. Dobra, to sobie zostawię. W ogóle mamy tu chyba jakieś nowe craftingi, co nie? Strzała pochodnia. Co to? Zawór. Jak się to robi? Nie wiem. Znów szary. Ej, no dobra. Mamy tutaj różne nowe craftingi. Ej, nie wiem, czy to nie jest tak... Nie, to chyba nie jest ta głowa, którą miał jeździec. Jak się to robi w ogóle? Dobra. Cukierek. Dobra, mamy cukierka do zrobienia. Drogowskaz. Dobra. Mogłem sobie taki... No dobra. Później sobie zobaczę te wszystkie craftingi. Na razie chyba nie mam na to czasu. Ale w sumie mam. W sumie nic nie mam innego do roboty. W ogóle dałbym miecz temu ludzikowi. Zrobię sobie nowy. Fajnie naprawdę. Wy będziecie tak cały czas tutaj stać. Fajnie naprawdę wygląda ten ludzik. Tylko skrzynka. I drewno. No dobra. A, tutaj mam przy sobie crafting to. No dobra. To sobie zrobię i miecz. Jeszcze jest wydmuchiwacz baniek. Proca. Moglibyśmy sobie zrobić procę. Nie wiem, czy z procy da się strzelać. Kielnia. Dobra. Klucz.
Nie wiem, czy mamy tu kilorąg? Z czego to się robi? Nie wiem, czy mamy ogólnie jakiś... Już wyleciało mi z głowy. Dobra, <laughs> może później jak sobie przypomnę, to powiem, bo na razie mi wyleciało z głowy. No dobra. Co to było? Przez jakie? No dobra, jak się to robi? Gra w... Wiecie co? Myślę, że to się chyba wykopuje z jakiejś rudy. Tak sobie coś wykminiłem, że to się wykopuje z rudy. Tak myślę. Nie. Prawie mnie dopadł. Nie. Nie otwieram drzwi. On mnie jeszcze dopadnie. Co to jest? Blok szachownicy? Nieźle by było, jakbym... Ruda cynku. Nieźle by było, jakbym normalnie mógł tutaj sobie grać w szachy, żebym miał po prostu takiego moda z szachami. Czy coś z rudy cynku mogę zrobić? Ruda cynku. Jasno szara ruda. Na razie nie wiem, czy coś z cynku mogę zrobić. Nie wiem, co to cynk. Nie wiem, czy coś z cynku mogę zrobić. Nie widzę żadnego przepisu. No i co mi teraz zrobisz? Teraz ja mogę sobie go na spokojnie utuc. Mam nadzieję, że więcej takich mi nie będzie przychodziło. Mam skórę potwora. Ej, czemu ja nie mam... A, bo oni się napili tego, to bąbelki. Czemu ja nie mam właśnie swojego tego? Swojego tego, co sobie przeekspiłem.
Halo? Czy to tak, że jak wyłączam Minecrafta, nie mam tego? Czemu tak? Co tam jest w ogóle? Chyba tam się pali, tak myślę. No dobra, jest noc. W nocy się... Najbardziej lubię chyba noc. Znaczy, noc najbardziej lubię, jak mam jakieś dobre schronienie. Jeśli nie mam dobrego schronienia, w ogóle żadnego schronienia, to nie lubię nocy. Ale jeśli mam, to oczywiście jak najbardziej, żeby się coś działo, to poproszę. Tylko czy tej nocy też będzie się coś działo? Chociaż wiecie co, może tą noc sobie zostawię na następny odcinek, a tym razem kończę, więc do następnego odcinka. Pa.